Bardzo się cieszę, że serduszko wybrało nas.
No, a kogo innego miał wybrać? O, hops. No zdecydowanie czułem, że to jest randka, bo to nie dość, że była, jest i, i będzie <laughs> dalej.
Kiepsko zaczęliśmy.
No nie ukrywam, że nie zaczęliśmy naszej znajomości tak naprawdę dobrze tutaj na wyspie. No była ta sytuacja z Kingą, gdzie Agata teoretycznie no chciała, żebym ją wybrał, a ja jej nie powiedziałem, że ją wybiorę. Wybrałem Kingę. Ona miała do mnie e, mocny żal.
Nie chcę wracać do tej sytuacji, e, tylko właśnie nie chciałabym, żeby sytuacja się powtórzyła, więc będzie taka moja propozycja, że bądźmy ze sobą szczerzy, ale też nie patrzmy na innych wokół. Jednak no tej szczerości na samym początku naszej znajomości nie było. No bo początek znajomości, a początek relacji, no to są dwie różne rzeczy, no ale jednak to jest połączone, co nie? Ja ci po prostu chcę obiecać, że mm, cokolwiek mi nie powiesz, czy jakkolwiek zmienisz decyzję, czy nie wiem, z kimś poczujesz większe flow i będziesz chciał zmienić parę, znaczy po prostu to bądź ze mną szczery i po prostu mi to powiedz. Jak my naprawdę mamy się w to zaangażować gdzieś tam może na poważnie, no to ta rozmowa musiała się prędzej czy później odbyć. Też ci obiecuję, że jak y, będę miała jakąś hotówę rozmowę z kimś, no to też ci powiem. Ale spoko, na razie się nie zapowiada.
Ach, jest, aż mi ulżyło.
Nie wiem, chyba nigdy się tak nie czułam swobodnie. Tak lekko, tak beztrosko.
Ona jest takim słońcem, on, on jej promienieje energia, yy, uśmiech, no zaraża tą energią innych. Ja też nie mówię, że jestem jakiś yy, nie, nieenergiczny, bo ja też tą energię mam dużo, ale Agata chyba ma tej energii najwięcej.
Dobra, jaka była twoja najfajniejsza randka do tej pory?
Co to za pytanie?
Do tej pory. Jakby nie licząc tej.
Nie ma już, skasowane są wszystkie. Skasowane już jest skutery wodne na Karaibach, dziękuję, pozdrawiam. I krewetki tutaj z tobą. Kolacja, nie ma już, nie ma już.
Wstydnie, dobrze, że dodałeś ze mną. No jak patrzy Mateusz, no? Nie wiem, no to ja powiedziałam, ja, ja powinna się to zapytać z boku.
Te obiektywy są chujowe jak zajazdy.